Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z testem na żywo i będziemy wspólnie testować produkt z firmy Golden Rose. I producent nazywa to koloryzującym balsamem z efektem rozświetlenia. Jest to coś pomiędzy podkładem a kremem B B. I ja go używam już od jakiegoś czasu, mam go od roku prawie u siebie w toaletce i stwierdziłam, że najwyższa pora, aby pokazać Wam, jak on wygląda, jaki daje efekt, co o tym produkcie myślę, bo naprawdę jest to ciekawy kosmetyk, myślę, że wart zainteresowania. Dlatego też teraz nie mam makijażu, za chwilę nałożymy go wspólnie. Możecie zobaczyć, jak moja cera wygląda w tym momencie. Odpukać, jestem z niej zadowolona, nie ma jakichś większych przebarwień czy wyprysków. Doprowadziłam ją do dość dobrego stanu i na szczęście już teraz Wam zdradzę, że ten kosmetyk, on fajnie działa na skórę i delikatnie też ją nawilża oraz e, ma tutaj kompleks nawilżający i witaminy w składzie, więc tak jak mówiłam, działa troszeczkę jak taki koreański krem B B. I to jest przed, za chwilę pokażę Wam po, ale najpierw w ogóle skupmy się i spójrzmy na to opakowanie. Według mnie wygląda ten kosmetyk przepięknie. Mamy tutaj tubkę w kolorze różowego złota. W ogóle mi się podoba ta cała kolekcja Nude Look, ale to chyba jest jeden z najlepszych produktów, jakie marka wypuściła do tej pory, według mnie, jeśli chodzi o podkłady. Kiedyś testowaliśmy wspólnie inny krem B B z Golden Rose, ale ten jest zdecydowanie lepszy. Przepiękne opakowanie, szata graficzna wygląda super, wygląda to wszystko estetycznie, ładnie i też mamy tutaj skuwkę już taką metaliczną. I o wiele bardziej to opakowanie mi się podoba niż na przykład przy tym produkcie z Estée Lauder, to jest Double Wear Light i to jest kosmetyk, który kosztuje sto, pomiędzy sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt złotych, a ten kosztuje około trzydzieści złotych. Tutaj mamy trzydzieści mililitrów, tutaj mamy trzydzieści dwa mililitry. I liczyłam nawet, że za jeden mililitr tego em, podkładu, tego kremu musicie zapłacić jedyne dziewięćdziesiąt, około dziewięćdziesiąt siedem groszy, więc według mnie to się opłaca. A jak wygląda ten y, krem koloryzujący, już Wam pokazuję. Jeśli chodzi o konsystencję, to on jest dość mocno zbity, właśnie ma strukturę takiego kremu, jest delikatnie puszysty, ale mm, cały czas trzyma się tej ręki, nie ręki, dłoni, nie y, spływa z niej. Według mnie to jest na zdecydowany plus. I już go nakładamy, zobaczmy, jak będzie wyglądał na twarzy, czy będzie bardzo Krył. I chciałam Wam powiedzieć, że zapach akurat mi za bardzo tutaj nie podpasował, bo pachnie troszeczkę takimi babcinymi, babcinymi, babcinymi perfumami, ale na szczęście ten zapach na twarzy nie pozostaje. On się ulatnia w trybie ekspresowym. A jeśli chodzi o kolor, ja tutaj mam zero dwa Medium Tint, ale o kolorach opowiem Wam później. Także pozwólcie, że teraz nałożę ten krem i opowiem Wam o tym podkładzie troszeczkę więcej. Tak wygląda twarz tuż po nałożeniu kremu i ja już teraz Wam powiem, że naprawdę jestem zadowolona z tego produktu. Koloryt jest ujednolicony, skóra delikatnie jest rozświetlona, ale za mocno się nie błyszczy, wygląda na taką zdrową, promienistą, młodszą i bardzo ekspresowo się ten kosmetyk nakłada, fajnie rozciera. Widzieliście, że ja tutaj nakładam również go na szyję, aby nie było efektu maski, chociaż tego efektu maski za bardzo ten kosmetyk nie robi. Jednak trzeba zaznaczyć, że mamy dostępne tylko trzy kolory. Mamy zero jeden, który jest najjaśniejszy, zero dwa to jest ten średni i zero trzy najciemniejszy. I dziewczyny, które mają bardzo jasną skórę, niestety narzekają na to, że ten kolor najjaśniejszy jest jeszcze dla nich za ciemny, więc w tym momencie zaopatrzyłabym się w jakiś rozjaśniacz bądź przyciemniacz, bo warto mieć tego typu gadżet u siebie w kosmetyczce. Naprawdę bardzo się przydaje. Ja cieszę się, że zakupiłam coś takiego. Mam to z Hean i naprawdę jestem zadowolona, a koszt takiego produktu to jest dziesięć piętnaście złotych, więc warto coś takiego mieć na sezon, zwłaszcza letni bądź zimowy, jeśli chcemy korzystać tylko z jednego podkładu na przykład, albo chcemy jakiś podkład wykończyć, a jest dla nas za ciemny bądź za jasny, to wtedy można sobie ten kolor wyrównywać i dopasowywać do koloru swojej cery. Jeśli chodzi o to, czy ja nakładałam bazę pod makijaż, nie, nie mam żadnej bazy, nałożyłam tylko pielęgnację plus filtr, który jest taką delikatną jakby bazą silikonową, jednak on ma e, przeciwdziałać promieniowaniu słonecznemu U V A, U V B, a nie ma, ja go nie traktuję jako takiej typowej bazy pod makijaż. Jeśli chcę tak podbić podkład i podbić tą trwałość, to zazwyczaj nakładam osobną bazę. Dzisiaj jednak stwierdziłam, że robimy test na żywo, więc zróbmy to porządnie, dlatego też bazy nie nakładałam. Za chwilę będę pudrować tę skórę. Tak wygląda moja buzia już w całym makijażu, w takim moim standardowym make-upie codziennym. I ja Wam szczerze powiem, że ja jestem zachwycona i musicie przyznać, że naprawdę twarz wygląda całkiem nieźle. Zawsze, gdy mam ten kosmetyk na buzi, gdy używam tego podkładu, to dostaję jakieś komplementy na temat mojej twarzy.
Jakkolwiek to zabrzmi, ale zawsze ktoś mi powie, że chyba się dzisiaj bardziej wyspałam, że moja twarz wygląda na zdrowszą, że wyglądam promiennie, że wyglądam na szczęśliwszą i naprawdę coś w tym jest, bo ten kosmetyk fajnie rozświetla tą buzię i tak jak obiecuje, obiecuje producent, on ma ten efekt rozświetlenia. Zauważyłam, że na wideo, na filmie mm, on wygląda lepiej niż na żywo, bo na żywo jeszcze to rozświetlenie jest większe, ta skóra delikatnie się świeci, ale nie w tym złym tego słowa znaczeniu, bardziej w tym pozytywnym, chyba że zobaczymy się po kilku godzinach i wtedy zobaczycie, jak ten produkt potrafi się wyświecać, bo nie będę używać bibułek matujących przez cały dzień, żeby pokazać Wam rzeczywiście, jak on wygląda później, wieczorem i będziecie w szoku, bo ja zawsze używam bibułek matujących w ciągu dnia. No niestety używając ten produkt musicie zaopatrzyć się w bibułki, chyba że macie ekstremalnie suchą skórę i nie macie problemu z sebum, chociaż no ja tak, takiego większego problemu też nie mam, ale używając ten krem koloryzujący niestety bibułkę matującą przy sobie muszę mieć. Do codziennego make-upu ten produkt jak najbardziej się sprawdzi, tym bardziej, że on jest wydajny, w fajnej cenie, jest to jego trzydzieści dwa mililitry, dobrze się go nakłada i szybko, bardzo szybko, w tempie ekspresowym. Ja jestem zachwycona, plus nie wchodzi Wam załamania skóry, nie wchodzi w żadne zmarszczki, ładnie się rozciera, nie widać żadnych granic, nie ma efektu maski i nie uwydatnia Wam suchych skórek, więc według mnie tych plusów jest zdecydowanie więcej niż minusów i wydaje mi się, że jest warty przetestowania. No chyba że macie skórę trądzikową i jakieś zaczerwienienia, skórę problematyczną, to wtedy bym po niego nie sięgała, bo niestety jeśli chodzi o krycie, to to krycie jest małe, do średniego, on nie ukryje Wam e, żadnych zmian skórnych, nie ukryje nam wam, nie ukryje Wam większych zaczerwienień, albo jeśli macie skórę tłustą, to niestety ona będzie jeszcze bardziej taka, tak mi się przynajmniej wydaje, będzie bardziej jeszcze przetłuszczona. Jeśli macie skórę mieszaną, suchą, to wtedy powinniście być zadowolone i polecam Wam bardzo serdecznie wypróbowanie tego produktu, bo myślę, że to może być strzał w dziesiątkę, że może trafić do Waszego K W C, a za tę cenę myślę, że naprawdę warto przetestować, tym bardziej, że na wyspach Golden Rose można poprosić o próbki i wtedy możecie sprawdzić tak jednorazowo, czy warto skusić się na pełnowymiarowy produkt. Jak wygląda ten produkt na zdjęciach? Na zdjęciach wygląda bardzo fajnie, ta skóra, twarz wygląda na promienną, tak jak na filmie teraz, ale nie robimy zdjęć z flashem, bo ten kosmetyk ma w sobie S P F i to całkiem wysoki, bo aż dwadzieścia pięć, więc to jest kolejny plus i działa to na korzyść tego kremu koloryzującego. I ja powiem Wam, że i tak nie robię zdjęcia z flashem, chyba że to są jakieś wesela, jakieś takie imprezy okolicznościowe, gdzie już jest wynajęty fotograf, no i wtedy ten flash jest, ale wtedy też sięgam po inne kosmetyki trwalsze, i które dadzą mi taką większą swobodę i nie będę musiała co chwilę sprawdzać, czy nic mi się na, tutaj nie wyświeca na czole. Ale e, tak w ogóle jeśli chodzi o takie codzienne używanie, to naprawdę wydaje mi się, że warto po ten produkt sięgnąć. Nie dość, że przepięknie wygląda na zewnątrz, to jeszcze wnętrze też ma ekstra i ja jestem mega z niego zadowolona. Więc e, teraz będę kończyć, bo chyba opowiedziałam Wam o wszystkim, o czym chciałam w tym momencie, a później spotkamy się za kilka godzin na takim podsumowaniu i pokażę Wam, jak wygląda właśnie po tych kilku godzinach. Więc to tyle na ten moment. Widzimy się dla Was za chwilę, a dla mnie za kilka godzin. Witajcie ponownie po około siedmiu godzinach. Ten podkład nakładałam około dwunastej, mamy przed siódmą, więc mam go już na twarzy jakiś czas i stwierdziłam, że przyjdę się z Wami pożegnać, bo za chwilę chcę zmyć ten makijaż i idę na swój trening, więc najwyższa pora, aby zakończyć ten test na żywo podkładu z Golden Rose, a raczej kremu koloryzującego, balsamu koloryzującego z efektem rozświetlenia. Możecie zobaczyć, jak ten produkt u mnie wygląda właśnie po tych kilku godzinach, kiedy robiłam to, co robię zazwyczaj w ciągu dnia. Jadłam, piłam, e, oczywiście sok i wodę i ym, troszkę gotowałam, coś tam posiedziałam przy laptopie, gdzieś tam się podparłam, coś zrobiłam. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ten krem koloryzujący wygląda dobrze i ja jestem z niego zadowolona. Delikatnie zaczął się wyświecać, ja tutaj wezmę sobie lusterko, żeby widzieć lepiej. Zaczął się świecić na czole, na nosie, tutaj, w tych okolicach, gdzie mam rozszerzone pory i delikatnie na, na brodzie, czyli świeci się tam, gdzie zazwyczaj mi się właśnie wyświecają takie produkty. Ale ogólnie rzecz biorąc, nie starł mi się za bardzo, oprócz nosa delikatnie i tak wokół ust, ale on się jakoś mocno nie ściera, chyba że potrzemy twarzą, ręk, potrzemy twarz ręką. Jeśli tego nie zrobimy, to jest wszystko ok. I tak, ja Wam serdecznie polecam ten krem koloryzujący. Myślę, że naprawdę opłaca się go wypróbować. Fajnie, jak widzicie, stapia się ze skórą, nie widać żadnych, żadnej zmiany koloru, żadnych granic, nic takiego nie ma. Jedyne co, to nie jest podkład, nie jest krem B B matujący, tylko właśnie rozświetlający. Jeśli chcecie mieć taką świeżą skórę, taki wiecie, taki, tak wyglądać na wyspanych, tak jak wcześniej mówiłam, na wypoczętych, to myślę, że warto zainteresować się tym produktem, tym bardziej, że on naprawdę jest tani, więc warto po niego sięgnąć. trzydzieści złotych za trzydzieści dwa mililitry, myślę, że spoko. Dodatkowo, no zobaczcie, tak na co dzień to to naprawdę wygląda fajnie. Kamera dodaje mu troszeczkę uroku, na żywo wygląda troszeczkę bardziej um, na wyświecony. Mam tutaj bibułkę matującą, więc zrobimy test bibułką. To są moje ulubione bibułki w ogóle z Inglota. Bardzo Wam je polecam, są genialne, nie mają żadnego pudru w sobie. Zobaczcie, to jest taki jakby biały papier i zobaczmy, ile tego sebum mi ze skóry zejdzie. Wiem, że może to nie jest za fajny test w takim razie, ale będziecie miały, będziecie mieli e, takie ogólne wrażenie, ile tego tak naprawdę tam jest. Zobaczcie, tak to już zaczyna wyglądać. I teraz jest zmatowiony, delikatnie skóra jest rozświetlona, nie ma już tego sebum tak dużo, jak to było przed chwilą, a bibułka wygląda w ten sposób, więc ta skóra była tłusta. Jednak myślę, że jeśli będziemy kontrolować w ciągu dnia, jak wygląda nasza twarz po użyciu tego kremu i jeśli raz dziennie chociaż przyłożymy tą bibułkę matującą do twarzy, to z efektu będziemy naprawdę, naprawdę zadowoleni. Zobaczcie, to było po siedmiu godzinach, więc jest spoko, tym bardziej, że moja skóra jest zmieszana, ona ma tendencję do przetłuszczania się właśnie w strefie T, czy tutaj na brodzie, na policzkach już nie szczególnie, ale też troszkę tego sebum tam się zebrało. Niemniej, niemniej jednak, ja Wam bardzo serdecznie polecam ten krem koloryzujący, bo jest fajny, jest naturalny, będzie genialny na lato i skóra wygląda bardzo ładnie. No, w kamerze, w tym poglądzie nie mogę się napatrzeć, jak ładnie on wygląda. Jest niedrogi, jest wydajny, opakowanie jest przepiękne, no zobaczcie, wolicie to opakowanie czy to? No ja zdecydowanie preferuję to z różowym złotem, bo wygląda o wiele, o wiele ładniej według mnie. Jest smuklejsza szata graficzna, jest przepiękna, no przyciąga wzrok, no i ten podkład oprócz tego zapachu jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, jest godny zainteresowania, przepięknie wygląda, zgrywa się z innymi produktami, z innymi kosmetykami, nie waży się, nie podkreśla suchych skórek, nie wchodzi w załamania skóry, no tylko od czasu do czasu trzeba delikatnie zdjąć ten olej z buzi, który tam się w ciągu dnia nabudowuje i wtedy znowu możemy cieszyć się przepięknym makijażem w ciągu dnia, ale powiedzcie mi, który podkład tak nie ma, chyba tylko Estée Lauder Double Wear cały dzień siedzi w miejscu i wtedy widać też taką tapetę na twarzy, a tego w ciągu lata też nie chcemy. Zimą też będzie fajny ten podkład, dlatego że właśnie będzie ożywiał tą twarz, będzie ją delikatnie rozświetlał, ale również pozwoli pozbyć się tego ziemistego, szarego koloru, więc wtedy też bym się Też bym po niego sięgnęła i będę po niego sięgać, tym bardziej, że mam też kolor zero jeden, czyli na zimę powinien być ok.
Będę sprawdzać te kolory, jak ja mówiłam wcześniej, mam zero dwa Medium Tint, ten średni i według mnie jest bardzo, bardzo ok. Dobrze, mam nadzieję, że ten test na żywo Wam się podobał. Koniecznie zostawcie kciuka w górę, jeśli tak było i napiszcie mi w komentarzu, jaki kolejny podkład, krem B B, krem balsam koloryzujący powinnam przetestować tutaj na żywo z Wami. Cieszę się, że do tej serii wracam. Myślę, że jeszcze niedługo powinien się pojawić jeden test na żywo, bo mam jeden kosmetyk w zapasie, który też chciałabym Wam pokazać i wspólnie z Wami przetestować, bo też jest godny zainteresowania, ale troszeczkę droższy. Na ten moment to by było na tyle. Jeśli o czymś zapomniałam, to pytajcie mnie w komentarzu. Ja Wam wtedy odpowiem. Bardzo lubię się z Wami kontaktować w ten sposób. Możemy sobie porozmawiać na temat innych podkładów. Jeśli macie mi coś do polecenia, czy chcecie coś, żebym przetestowała, to też napiszcie. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w mojej, moim kolejnym filmie na moim kanale już niedługo. Na razie. Pa!